Dzień dobry, szanowni państwo. Beata Dzięcioł, Wróżka Salomea. Dzisiaj jest szesnastego października dwa tysiące dwudziestego roku. Zapraszam do odwiedzenia mojej strony w w w kropka wroska salomea kropka com. Można się umawiać ze mną na sesję z kartami tarota, runami, różnymi innymi, na numerologię na dwadzieścia pięćdziesiąt lat do przodu i na sesję transformacyjną karmy rodowej, czyli rozmowy o członkach rodu i uwalnianie programów. W dzisiejszym filmiku chciałabym poruszyć temat okradania kobiet na ziemi z energii kobiecej w sposób podstępny, bezlitosny, okrutny. Mam na myśli kobiety tak zwane korporacyjne suki. W przeciągu ostatniego półtora roku miałam do czynienia z trzema takimi kobietami, które pracowały na jakimś tam kierowniczym stanowisku w jakichś tam korporacjach. Dwóm z nich zwróciłam pieniądze. W ogóle bardzo dobrze, że tak <laughs> zrobiłam, bo to się nie nada, w ogóle nie nadawały do rozmowy te osoby. Z trzecią rozmawiałam ostatnio, nie zdążyłam zwrócić jej pieniędzy. No ale przeprowadziłam moją pracę w sposób oczywiście uczciwy. Chociaż mogłam zwrócić pieniądze, bo szkoda na to było mojej złotej energii. Ale w dwa tysiące osiemnastym roku jesienią i zimą dwa tysiące dziewiętnastego roku osobiście przez sześć miesięcy codziennie miałam do czynienia z bardzo trudnymi ludźmi każdego dnia, zarówno z patologii, jak również z bardzo bogatymi osobami odczłowieczonymi w bogatych firmach, korporacjach, między innymi z korporacyjnymi sukami, które W środku nie miały ani jednego grama współczucia, ani jednego grama miłości, ani jednego grama szlachetności, tylko w ciałach kobiecych były jak żelazne rottweilery, jakby metal obleczony tkanką ludzką. Korporacyjne suki płci żeńskiej są gorsze niż kobiety z jednostki Grom. Chociaż jedna kobieta z jednostki Grom wystarcza podobno za siedmiu wojowników. Ale przynajmniej kobiety w jednostce Grom przynajmniej walczą za jakąś sprawę, za jakąś ojczyznę. Mo- może chcą kogoś obronić, ochronić. Nie wiem, nie znam się, być może. Natomiast kobiety zostały oszukane, tak jak ludzkość jest oszukiwana od wielu, wielu tysięcy lat. Swoje łapki w tym maczali kapłani egipscy, którzy sterują ludzkością za pomocą obrazów, za pomocą różnych ustrojów politycznych i za pomocą wmawiania mężczyznom i kobietom do głów nieprawdziwych, nieharmonijnych ról i zachowań. I właśnie to, co jest straszne, yy, czego uczone były kobiety w dwudziestym wieku, w drugiej połowie dwudziestego wieku i jeszcze ciągle no, w tym dwudziestym pierwszym wieku, yy, to jest taka agresja, taka, takie bycie przedsiębiorczym w sposób agresywny, w sposób bezlitosny, sprytny, skuteczny. Właśnie takie kobiety, które są tak tresowane zadaniowo, takie kobiety roboty, takie kobiety, mówię, to, to nawet nie ma znaczenia, czy te kobiety są piękne z urody, czy są brzydkie. Nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. Znaczenie ma to, jaki mają gramofon w głowie zamontowany i jakie mają oprogramowanie w ciele mentalnym i, i w ciele astralnym i, i w aurze wsadzone, że kompletnie są odcięte od kobiecej mocy, kobiecej twórczości, kobiecego piękna. I też tak zostało właśnie na, na świecie zrobione, że właśnie ta energia kundalini to nie jest energią żadnego węża, tylko jest energią kobiecej siły i ona jest bardzo potrzebna do twórczości. Przede wszystkim pragnę powiedzieć, że wszystkie istoty, które rodzą się na ziemi jako kobiety, ja już nie mówię o genotypie duchowym, ale w ciałach kobiet, mają no nazwijmy to tak w cudzysłowie, dziesięciokrotnie więcej mocy niż mężczyźni, dlatego że mają taki organ jak macica, a macica powiększa emocje, powiększa dobrobyt, powiększa energię, rozkosz, więc jak kobiecie coś dasz, ona ci to zwróci pomnożone. Daj jej nienawiść, oschłość, zwróci ci to pomnożone. Daj jej miłość, serdeczność, zwróci ci miłość, serdeczność pomnożoną, bo kobieca energia wszystko mnoży, mnoży, yy, yy, no, więc po prostu. I właśnie chciałam tak yy, troszeczkę powiedzieć o tym, bo yy, yy, tak jakby to jest... Yy, Mówię, siostry zakonne są okradane z kobiecej mocy, kobiety w chustach też są okradane z kobiecej mocy, ale też właśnie te kobiety w korporacjach. Pamię- chciałam też powiedzieć, że jeżeli kobieta jest agresywna, przedsiębiorcza, niezależna, jak Rottweiler, jak maszyna do zabijania, bezlitosna, mężczyzna natychmiast przy niej czuje się wykastrowany. Mężczyzna przy takiej kobiecie natychmiast niknie, kuli się. Ona nie jest dla niego piękna. On przy niej zapada w letarg. Ja nie mówię, żeby kobieta była jakąś mameją, jakimś ślimakiem, jakimś limongiem, jakimś mięczakiem, który tam się posuwa jak ślimak, czy, czy coś takiego łagodnego, żeby sobie pozwoliła wejść na głowę. Ale właśnie tutaj dobrze by było zastanowić się, co, jak, jaka jest ta prawdziwa energia kobiecości. Bo ja na przykład urodziłam się w Dzień Kobiet, ósmego marca, i zawsze się zastanawiałam, jak to jest być kobietą? Przecież ja bym chciała kochać, być kochana, dawać miłość, otrzymywać miłość, a życie mnie zmusza, żebym, no nie wiem, musiała robić takie rzeczy jakieś niefajne na przykład. I tak sobie właśnie myślę, zafascynowana jestem też od dziesięciu lat tym projektem Anastazji, Dzwoniące Cedry Rosji, właśnie tymi, tymi osadami rodowymi, tymi, że kobieta z mężczyzną może mieć hektar ziemi, zasadzić ten hektar ziemi drzewami, roślinami, ziołami, wyżywić siebie, rodzinę i jeszcze pomagać narodowi, żeby naród też miał zdrowe jedzenie, warzywa, owoce i, i, i wszystko, co, co daje ukochana Matka Ziemia, bo, bo na niej żyjemy. I właśnie tak sobie pomyślałam, że trzeba by po prostu zastanowić się, że często właśnie kobiety, które przychodzą do mnie znaczy się umawiają się na wróżby, różne sesje, to bardzo często mają takie mm, pragnienia, żeby ten mężczyzna ich kochał, żeby wykazał się z inicjatywą, żeby o nich zawalczył, żeby były piękne, ponętne. No ale jak to zrobić, skoro te kobiety zostały wytresowane po prostu na cyborgi, na maszyny, na istoty, które są robotami, zadaniowe. I no jest to szeroki temat. Ja jeszcze chciałam powiedzieć o tym, jak zostało skaleczone pokolenie z lat siedemdziesiątych, ale to powinnam chyba może osobny film, znaczy powinnam, mogłabym osobny film nagrać o tym, bo naprawdę ja też się urodziłam w latach siedemdziesiątych i no, w czasach, kiedy ja chodziłam do szkoły, były pieprznięte histeryczki, nauczycielki w szkole podstawowej, pieprznięte były dentystki, biły mnie po buzi, by w ogóle ta cała oświata to była jakaś zestresowana, darły te gęby, te, te nauczycielki i nauczyciele. Człowiek tylko całe życie od rodziny i od tych nauczycieli wysłuchiwał krytyki, musztrowania. No i się po prostu też tak gdzieś wewnętrznie skulił, utracił poczucie własnej wartości i dlatego też nawet chciałam taki apel powiedzieć, żeby o sobie nie myśleć źle, szczególnie właśnie osoby urodzone w latach siedemdziesiątych, bo no to jest, mówię, szeroki temat, jak te osoby były rodzone w szpitalach i, i, i jak były odseparowywane i potem jak były w szkole i w rodzinach patologicznych i, i pseudopatologicznych krytykowane i obniżane było ich poczucie mocy. Także trzeba sobie uświadomić, na jakich wzorcach się funkcjonuje i trzeba sobie uświadomić to, że za każdym razem, kiedy kobieta załatwia sprawę za dziecko, za syna, za córkę, za męża, za babcię, za dziadka i, i wszystko robi, żeby wszystkich zadowolić, rachunki opłaci, pracuje na dwóch etatach, tam leci, tu leci, z psem, z kotem, z papugą, tam poleci do babci, do prababci, tu mężowi skarpetki kupi, tam za dziecko pracę domową odrobi. <clears throat> Aż właśnie coś mi się stało w gardło. <clears throat> No tak nie powinno być. No tak nie powinno być. Nie powinno tak być. Kobieta powinna ukochać swoje ciało bez względu na to, czy ono jest szczupłe, czy grubsze, bez względu na to, czy jest bardziej piękna, czy troszeczkę ma wymagającą urodę. Powinna podziękować swojemu ciału, że tak pięknie, doskonale je służy. Powinna być dobra dla swojego ciała, potem bardziej dobra dla mężczyzny, dla dzieci. I powinna nauczyć się Odczuwać w sobie miłość, przyjmować od wszechświata, od ludzi przyjemność i odwzajemniać się przyjemnością, taką przyjemną energią miłości, przyjemną energią błogości. To jest też taka esencja kobiecości. I kobieta, kiedy odczuwa miłość, ma tak ogromną moc, że żadne tornada, żadne tsunami, żadne klątwy, żadna nienawiść nie jest w stanie nawet do takiej kobiety dolecieć. Bo siłą kobiety jest jej aura pełna miłości do samej siebie, do świata, do wszechświata i do wszystkich żywych istot dookoła niej. Męża, dzieci, zajączka, króliczka, sarenki, jelonka, pieska, kotka, papuszki, tygrysa, lwa, czy kogo tam chcecie, czy smoka. Także ym, polecałabym y, tak właśnie wyjść y, z roli, no mówię, agresywne kobiety pozbawiają się mocy, pozbawiają się siły, poz-, y, brzydną, y, chorują. Y, I jeszcze chcę powiedzieć y, coś takiego, tak, agresy-, tak, agresywne kobiety są takie właśnie zmuszone do tego, żeby reagowały jak mężczyźni, są całkowicie odcięte od swojej kobiecej mocy. I co ja chciałam takiego ważnego powiedzieć? Teraz mi wyleciało z głowy, to może ja przeczytam takie przykładowe uzdrowienie, bo można sobie napisać jakiś dekret i napisać go w dwóch egzemplarzach na kartce A cztery, jedną schować do zeszytu, a drugą spalić. To jest taka kwestia na podświadomość. Ja akurat mam to zapisane w zeszycie, więc ja na przykład przeczytam taki przykład, przykładowy dekret. Każdy może to napisać po swojemu. <clears throat> Ja, Beata Aleksandra Salomea Dzięcioł, dnia szesnastego października dwa tysiące dwudziestego roku rezygnuję ostatecznie z wszystkich wzorców walki i rywalizacji i porównywania się z innymi kobietami i mężczyznami. Rezygnuję z tego. Wiem, że wzorce rywalizacji stępiają intuicję i odczuwanie mocy duchowych pełnych miłości i piękna, więc rezygnuję z odtwarzania tych programów. Nie interesują mnie one już. Otwieram się i przyjmuję do siebie całkowite uzdrowienie mojej kobiecości z linii matki i ojca do pierwotnego poziomu stworzenia i mojej bytności tu na ziemi.
I przyjmuję harmonijne wzorce prawdziwej kobiecości, pełne miłości, mocy, opieki, troski, piękna i doskonałej równowagi i spokoju, pełnego radości. Tego chcę i tak wybrałam. I tak się stało i tak jest. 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 szesnastego października dwa tysiące dwudziestego roku rzekłam to ja, żywa istota, w ciele Beaty Aleksandry Salomei Dzięcioł, w Warszawie, w Polsce, na ziemi, w kosmosie. Tak. Więc można takie dekrety pisać. Ja tu tak przykładowo przeczytałam. Ale co ja jeszcze chciałam powiedzieć jeszcze tak na koniec? No widzicie, kochani, wyleciało mi z głowy. Jak mi wyleciało z głowy, to czyli mam nie mówić. Dobrze, to dziękuję za ten filmik. Dobrze, dziękuję serdecznie. Dziękuję, dziękuję.